Ja jestem Kuba i dzisiaj nagrywam z Sky wars i dzisiaj są jacyś moi widzowie. Dobra. Jak coś, widzowie, to mi będzie trochę gorzej szło, bo XD.
No, zabij mnie. Może tak mi cały ten.
I się okaże, widzowie, że ja tak spadam. Jak coś, to są moi widzowie.
No i całą grę zlagowało.
I często, widzowie, jakoś się nie klepiemy. A ja sobie tutaj nie mam nawet armora.
O, ale fajny ludzik biały.
Jezu, widz mnie zrzucił. Dobra, to widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, jestem w kolejnej rundzie. O, już ktoś spadł. Ale tak to ja wolałem nagrywać, szczerze powiem, kreatywę, bo byłem dobry. Bo jak grałem dwie rundy od razu, to dwoma rundami od razu wygrałem. Ale ładne headziki wypuszczałem w łeb na telefonie.
Ale na laptopie ci będzie lepiej szedło. Czy ten na telefonie coś ci lepiej szedło, prawda?
No, tylko jeszcze nie wiem jak...
Niż na laptopie czy na innych urządzeniach.
Tylko jeszcze nie wiem, jak będę nagrywał.
Raczej. No.
Oj, i widzowie i będę robił, może nie konkurs, a co, bo... Ale będę robił se z Coughing Dance moje głupie wpadki. I po prostu jeszcze będę nagrywał. No, ale na drugim koncie cię se nagram, a wrzucę na Kuba Czajo. Bo Coughing Dance jest popularny, ja strasznie lubię oglądać Coughing Dance. A w grach widziałem u jednego Minecraftowca, jak coś to jest z Anglii, nie znam go. Nawet go nie subuję, tylko widziałem Coughing Dance. On miał słabe Coughing Dance, bo on po prostu wszystko planował. A ja umieram, nie że wiadomo, specjalnie, tylko przez przypadek. Nieraz umieram.
No ale czasami też robią inni tak, że specjalnie ustalają, jak miają umrzeć, tylko dlatego, aby był Coughing Dance.
No. No.
No chodź ci.
Ja to tak widzowie powiem, że będę Coughing Dance robił, ale u mnie nie będzie dobry, bo to w realu jest lepszy, ale to ja nie nagrywam z hardcore'u. Ej Dominik, pamiętasz? Fuck, spadłem. Fuck. Dobra widzowie, zostawcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. A ja się widzę, a ja mogę z wami nagrać odcinek, musicie mnie zaprosić pod fan Kuby Czajo. Ja przyjmuję tylko widzów, innych ludzi nie przyjmuję. To musicie tylko pod filmem napisać swój nick. To pa!